Spoko, młodzieży.
No spoko, luz.
Ten, to jest przystanek dla ludzi, nie przystanek dla tego. Za parę minut jego nie widzę.
To może pan sobie usiąść, jak to dla ludzi.
Nie odzywaj się.
Spoko, młodzieńcze. Ja powiedziałem. W tej chwili to znika.
Nie.
Cicho.
Jak ja muszę czekać na kolegę.
To pan sobie sparkuj go ojca. I u dziadka.
Nie odzywaj się. Nie odzywaj się, stary.
I nie ma tego. Już będzie akcja. Do pana idzie tego, jak to powiedzieć, młodzieńca. W tej chwili proszę odjechać, bo pójdę do dziadka i powiem dwa słowa i koniec, ciebie nie ma.
Jakiego dziadka?
A kim ty jesteś?
Nie mów.
Tu nie ma prawa być parkowany.
Jak ja nie jestem stąd, czego pan się mnie czepia?
To młodzieńcze wypierdalaj stąd, z tym swoim.
O, sorry, ale nie chuja.
Sorry?
Nie przeklinaj teraz.
Spoko.
No spoko.
Co to znaczy? Sorry.
Sorry.
W tej chwili za parę minut nie widzę tego tutaj normalnie śmiecia.
Jak to nie jest śmieć, tylko dobra maszyna.
Słuchaj, młodzieńcze, daję ci parę minut, do później do domu nie dojdę, do telefonu. I po rozmowie.
Masz kartę?
No.
Po rozmowie.
No papiery masz?
To jest przystanek PKS-u, a nie siatka. Jasne?
No i gitara. Wszystko leży.
O, młodzież. Siemano.
Siemano.
Za parę minut nie widzę.
Dobra.
Tuba z Boga.
Też, jeszcze raz.